Ale to jest sztos. Świetny zestaw feederowy firmy Matrix. Wędeczka Aquos trzysta sześćdziesiąt, pięćdziesiąt gram wyrzutu. Kołowrotek Aquos Ultra trzy tysiące. Piękny zestawik od Matrixa. Naprawdę wysokomodułowy węgiel. Piękna, szybka akcja, szybko gaśnie, czyli ładuje się szybciutko, fajnie, a zarazem szczytóweczka. Tutaj jest półtora oza, jeszcze druga jest jeden oz, bardzo delikatna. Fantastyczny zestaw feederowy. Może być feederowy, jeżeli ktoś chciałby, może użyć też na metodę, nie będzie to przeszkadzać. Wędeczka fantastycznie wykonana, tutaj lakierowany blank, mocne przelotki oczywiście. Na koreczku z dłuższym dolnikiem, żeby można było machnąć, rzucić porządnie tym, kij, tym kijem nawet w dystansie. Do tego kołowrotek Aquos, maślana praca, naprawdę fantastycznie się to kręci. Wysoko precyzyjny hamulec, rolka kabłonka mosiężna tutaj już jest zastosowana. Fantastyczny uchwyt, tutaj gumowany, także bardzo dobrze się to trzyma. Bardzo dobre łożyska zastosowane, mocne, nierdzewne. Tutaj jest siedem plus jedno łożysko, także kołowrotek na ośmiu łożyskach, pięć jeden przełożenie. Myślę, że zadowoli wielu wędkarzy. Swego czasu taki zestaw to naprawdę sztos. Myślę, że nie jeden wędkarz zawodowy chciałby taki zestaw mieć. I teraz zestaw razem z zestaw z zanętą Feeder Bites, Pellet Classic Crab od Dragona Magnum, Atraktor Ananas Squid, no i to co potrzebne, haczyki, koszyk, rureczka dla tych, co stosują jeszcze rurki, no i stoperki, żeby to wszystko zastopować. Także macie fantastyczny zestaw, który kiedyś kosztował grubo ponad siedemset pięćdziesiąt złotych, jakbyście chcieli to kupić pojedynczo, a tutaj macie za pięćset czterdzieści dziewięć złotych zestaw firmy Matrix, także bardzo dobra jakość, gwarantowana. Ci, co znają Matrixa, wiedzą, że to nie jest byle co. Nadmienię, że wędeczka w dwuskładzie, sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, tutaj jest skład, także ci, co wiedzą, to wiedzą, że dwuskład to jest najlepszy rodzaj wędki, także bardzo dobrze się to ładuje, bardzo dobrze się rzuca, jest dużo cenniejsza niż trzy składy. No i fantastycznie się pracuje później wędką, jak się ciągnie rybę. Ci, co jeżdżą na zawody, na pewno docenią to, a ci, co nie, to na pewno muszą sprawdzić, bo warto takie wędeczki mieć.
Także jeżeli jesteście zainteresowani, szukajcie Bolw czterdzieści dziewięć na stronie w w w kropka bolw kropka p l, a znajdziecie ten fantastyczny zestaw feederowy, ale i na metodę też, jeżeli będziecie chcieli, możecie go użyć. Zapraszam na stronę internetową w w w kropka bolw kropka p l po ten zestaw. Jeżeli szukacie innego zestawu, wpisując słowo Bolw na pewno znajdziecie wiele innych zestawów, które są u nas na stronie. Zaglądajcie na promocje, zaglądajcie na nowości. Cały czas coś się tam fajnego pokazuje, także warto coś wyhaczyć w bardzo dobrej cenie. No i nie zapomnijcie obserwować nas, a bardzo fajne rzeczy będę Wam pokazywał. Udostępnijcie rolkę, polubcie. Jeżeli macie pytanie w komentarzu lub na priv możecie zadać. Postaram się jak najszybciej odpisać. Zapraszam do sklepu wędkarskiego Bolw w Zielonej Górze, jeżeli jesteście zainteresowani. No i przyszły koszulki, można już u nas zakupić te fantastyczne koszulki oddychające z logiem Bolwa, łap grube ryby. Koszulki nie gnieciące się, szybko można, jeżeli się coś zabrudzi z tej koszulki na mokro, ściągnąć, a to tak na marginesie, jeżeli byście chcieli, bo wiem, że były pytania o te koszulki, bo Wam się podobają. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.